Cześć, witam wszystkich. Licznik wybił 7000 subskrypcji, za co serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną w kolejnych materiałach, a to, co będziecie mogli obejrzeć na tym kanale, zaspokoi Waszą ciekawość. Jeszcze raz dziękuję Wam za 7000 subskrypcji.
Krzysztof Lipiński, jestem przedstawicielem firmy Interwax. Firma Interwax swoją działalność zaczęła w 1990 roku. W tym roku obchodzimy 30-lecie działalności firmy. Główną działalnością firmy jest sprzedaż ciągników ZETOR. Dzisiaj znajdujemy się na siódmym wojewódzkim konkursie Orki, organizowanym wspólnie z Izbą Rolniczą. Prezentujemy tutaj wszystkie modele ciągników ZETOR. Przy okazji siódmego wojewódzkiego konkursu Orki organizujemy pokazy polowe, na których możemy zobaczyć wszystkie modele ciągników ZETOR wraz z maszynami takich firm jak Unia, Agrotom, Metalfach, Samasz. W tej chwili znajdujemy się na polu pokazowym w ciągniku ZETOR Crystal HD 170. Jest to największy z modeli ciągników ZETOR. Ten ciągnik jest wyposażony w silnik sześciocylindrowy Deutz o pojemności 6,1 litra i mocy 171 koni. Podnośnik w tym ciągniku ma udźwig 8,5 tony. W standardzie mamy amortyzowaną kabinę oraz amortyzowaną przednią oś. Ciągnik jest zagregowany z maszyną firmy Unia, jest to Harrier. Zapotrzebowanie na tą maszynę jest od 150 koni. Ten ciągnik ZETOR Crystal 170 bez żadnego problemu daje radę z tą maszyną. Zaprezentujemy teraz ciągnik na polu.
Powiedz mi teraz, w tej chwili jakim jedziemy biegiem z tą maszyną?
Jedziemy czwórką polową na trzecim półbiegu.
I to mamy w przybliżeniu ile, jaką prędkość?
7,6 km na godzinę.
7,6 na godzinę. I bez problemu śmigamy sobie z tą maszyną, jak widzicie. Jeśli chodzi o taki komputer ciągnika, to jakie tu parametry możemy odczytać sobie? Czy jest coś takiego?
Tak, pokazuje nam ilość godzin przepracowanych, ilość kilometrów przejechanych, spalanie chwilowe, spalanie całościowe, no i wiele innych parametrów związanych z wałkiem przekaźnika mocy, z stanem poziomu paliwa, stanem AdBlue.
Rozumiem. To już jest silnik z AdBlue, tak? Bo to jest norma Euro 5.
Tak. Tak, to w ciągnika to jest Euro 4A.
Rozumiem. Dobra. Co jeszcze? A, no odnośnie wałka może. To jakie prędkości możemy uzyskać? Standardowo do wszelkich dostępne?
W tym ciągniku w standardzie mamy dostępne 4 prędkości wałka WOM, 540, 540 Eco oraz 1000 i 1000 Eco.
W tej chwili mamy amortyzację osi włączoną? Czy to cały czas jest włączone? Jak to wygląda?
W tej chwili jest wyłączona. Do prac polowych nie zaleca się używania osi.
Nie zalecam. Rozumiem. Okej.
Prędkość, którą teraz jedziemy, jest optymalna dla tej maszyny, czy możemy coś jeszcze więcej wydusić? Jak to wygląda?
No, byśmy musieli inny bieg włączyć. No, przy tych obrotach najmniej ciągnik spala. To jest w granicach 1600 obrotów. Jest najlepsze spalanie. Jeżeli byśmy chcieli szybciej, no to byśmy musieli włączyć kolejny bieg. Możemy spróbować.
Pod obciążeniem.
Tak. Czy zatrzymamy się?
Mhm.
Zobaczymy piątkę na najniższym półbiegu. Zobaczymy, jak teraz sobie poradzi na tej samej głębokości.
Czyli jedziemy bieg wyżej.
Tak, bieg wyżej.
I spróbujmy zrobić te same obroty i co, jaką prędkość uzyskamy, co?
Mamy te same obroty na pierwszym półbiegu 7,3, na drugim półbiegu 8,4 i na trzecim półbiegu prawie 10 na godzinę przy tych samych obrotach ciągnik daje radę.
10 na godzinę z Harrierem, tak? Lecimy.
Tak. To już było robione.
A coś o cenie możemy powiedzieć? Czy raczej indywidualne kwestie?
No, możemy.
No to powiedz.
Cena tego ciągnika w tym wyposażeniu, co widzimy na tą chwilę, to jest w granicach 320 tysięcy netto.
A jakie to jest wyposażenie? Dodaj.
To jest, jeżeli chodzi o kabinę, to jest najbogatsze wyposażenie. Kabina jest amortyzowana w 4 punktach. 8 wyjść hydraulicznych na elektrozaworach, sterowany przepływ ciśnienia oleju, podnośnik EHR Bosch, 30 biegów do przodu, 30 do tyłu z rewersem elektrohydraulicznym, z dwoma półbiegami pod obciążeniem. Skrzynia jest pięciobiegowa, dlatego mamy po dwa przełożenia na każdym biegu. Amortyzowana przednia oś, podnośnik 8,5 tony, zamontowany przedni tuz z obciążnikiem 1000 kg.
A, czyli obciążnik jest już w standardzie, tak? W sensie w zestawie.
No, akurat w tym modelu tak.
Jakie jest to jeszcze wyposażenie dodatkowe, które by można byłoby tu zamontować? Jest coś takiego?
Kurde, powiem Ci, że on już jest tak dosyć... Ewentualnie dodatkową opcją w tym ciągniku jest zaczep hitch.
Aha.
Ale poza tym to jest...
Więcej.
Rozumiem. A powiedz mi, a z przodu jest wałek?
No, może być zamontowany.
Może być. Czyli to w tym modelu nie ma go.
Nie.
Czyli to też by mogło być opcją.
Tak.
Okej, przedni wałek jako opcja. Hydrauliczny. Tak? Tam napęd był.
Tak. Z napędem hydraulicznym.
Mhm. A jaki to byłby koszt, wiesz może?
9,5 tysiąca netto.
Okej. Do tego modelu. Jak? I wtedy mamy jeszcze wałek na przodzie. A przedni tuz jaki ma udźwig? Może kojarzysz?
3,5 tony.
3,5 tony. Mhm. I czy w ofercie macie maszyny na przód zakładane?
Tak, jak najbardziej.
Okej, pełną gamę rozumiem jako pod tym kątem.
Wszystko. Czy jakieś wały uprawowe, maszyny, czy kosiarki dyskowe.
Pewnie, super. Dobra, to co? Ja Ci bardzo dziękuję za, myślę, wyczerpującą relację.
Również dziękuję.
I a jeszcze, bo to jest nowość tegoroczna, tam co zeszłoroczna?
No, sam Crystal HD no to jest w zeszłym roku miał premierę.
Ale tej mocy.
W zeszłym roku była premiera tego ciągnika.
Okej, czyli tu praktycznie, licząc, że na wiosnę nie było żadnych pokazów, to takie pierwsze oficjalne pokazy tego modelu tutaj?
Tak można powiedzieć.
Chyba nie przesadzę, stwierdzając tak. Dobra, to jeszcze raz Ci bardzo dziękuję w takim razie i co?
Również dziękuję.
Może zaproś widzów na przyszły rok, bo myślę, że już nie będzie takiej sytuacji.
Tak, w przyszłym roku na pewno też będziemy organizować wojewódzki konkurs orki. Także już teraz wszystkich zapraszam. Myślę, że już nie w dobie pandemii, tylko w normalnych warunkach i w dużo, dużo, dużo większej formie.
Super. Dzięki bardzo.
Dziękuję.